Cześć, nazywam się IzitapPL w kolejnym odcinku IziCraft. I tak, na dzisiaj zebrałem trochę drzewa też, żelaza, węgla i tak dalej. A na dzisiaj zaplanowałem, żebyśmy zbudowali, znaczy ja, farmę dla zwierząt i zwykłą farmę z zbożem. Więc tak, na pewno mi się przyda motyka. Łopatę jeszcze zrobię żelazną, to też. O, wezmę całe. Pierwsze zrobimy sobie farmę zboża. I jeszcze by się przydało parę kości. Z 5. Dobra. Bo tutaj trawy zbyt dużo nie mam, więc wolę już sobie sadzić. Łopatę zrobiłem? Zrobiłem. Więc tak. Farma zwierząt raczej będzie od tutaj dalej. Chociaż w sumie nie. Tutaj będzie farma zwykła z zboża. Tylko nie wiem jeszcze na jakim poziomie. Chyba na tym. Całkiem sporo ją chcę zrobić. Nie wiem, może 10 na 10? Albo 15? Nie. Może 10 na 8. 12. Dobra. 15 na 10. Chyba na 10. Coś takiego myślę. Dobra, tu za daleko. Dobra. Taka no, taka mi na pewno wystarczy. W sumie może to będzie raczej ale mi się język poplątał. Szklarnia. To będę musiał jeszcze nazbierać trochę piachu na szkło. A to pójdziemy jeszcze znaleźć jakieś, nie wiem, kopalnie piachu dla mnie. Bo nie widziałem tu... Chociaż przecież ja przechodziłem przez pustynię, dobra. Tam będę zbierał piasek. Tylko to trzeba jeszcze wykopać. Dobra. Tak myślę, czy nagrywać to, jak ja pójdę po ten piasek. Przyspieszę to. To będzie chyba najlepsze. Chociaż nie. Już nie będę... Nie. Pójdę po piasek, włożę go, żeby się przetapiał i zaraz będziemy robić miejsce na farmę zwierząt.
Jeszcze trochę. Dobra. Tak myślę wystarczy. No nie, no w sumie to ja teraz zrobię to miejsce na farmę zwierząt. A i muszę sobie płotki zrobić. Farma zwierząt. Przydałaby się dość duża, bo... Chociaż, nie no, przydałoby się dość duży teren. O, może tutaj w tym dołku. To by było niezłe. Łatwo by się zwierzęta zapędzało w takie miejsce. Tak, to będzie to miejsce. Tak myślę jeszcze. Może wystarczy mi o tak o tutaj ze dwa ściąć. Drzewa pościnać. O, i tak mi chyba wystarczy. Dotąd. Tak. Tutaj. No chyba powinno wystarczyć. 4 rodzaje zwierząt to chyba powinno wystarczyć. Owca. Nie chcecie zabijać. Ile? Tutaj. Tak, tak. Dobra, tego już na pewno nie zobaczysz. Dobra. To ja pójdę po płotki i po piasek i zaraz się widzimy. Zaraz wracam. Dobra, jestem z powrotem, właśnie śpię, bo zapadła noc. Piach się przetapia. 4 staki zebrałem. I jeszcze teraz muszę zrobić płotki. Sporo płotków. A ja cię. O. Ach, ej no. Dirt. O jest. Podobne są bardzo. Zaraz tak wezmę. Dobra, jeszcze trochę. Zaraz zobaczymy, ile z tego płotków wyjdzie. Jeszcze 16. No, trochę jest. Mam nadzieję, że wystarczy. Ale pierwsze robimy tą szklarnię. Wiaderko. Wiaderko musi być.
Wiaderko. Jedno wystarczy. Chociaż zaraz. Ja chyba mam wiaderko. No. Znalazłem w dungeonie. Szybkie zejście. <clears throat> I tak, tutaj będzie ściana. Tutaj będzie wejście. Zaraz, zaraz, zaraz. Dirt. Chyba na 4 pola sięga woda. To raz, dwa, trzy, cztery. Chyba mi takie wystarczy. Tak? Raz, dwa, trzy, cztery. I 3 pola. Nie no, jak będzie mi potrzeba, to powiększę. Dotąd na razie zrobię. Nie będę robił nieskończonego źródła, już myślałem, że się nie naprawi. Blisko mam wodę, to... Jeszcze jedno. Dobra. Dobra. Aj. Muszę mieć chociaż trochę szkła. Mam. To niech mi się trochę szkła przetopi. A teraz obgrodzimy sobie to. Ten teren. A już tu szkielet był nawet. Oj, nie straciłem łopaty kamiennej. No, nie zużyłem. Aj. Przynajmniej trochę nasionek dojdzie. Ładna muzyczka gra. Jak mi coś tu wskoczy, to nie będę zły. Ważne, żeby nie wyskoczyło. Może nawet specjalnie takie coś zrobię, żeby same wskakiwały. Bo wskoczą, to później nie wyjdą. To tutaj się zrobi tak. Może mi parę wpadnie samych. Bez zaganiania. I też będzie łatwiej teraz zagonić, bo wystarczy wziąć o zboże. Ej, no powinno działać. No już mnie widzi. I łazi za mną i łatwiej będzie wejść. Nie trzeba będzie nic otwierać.
Kurde, co nie wystarczy mi tych płotków? I zapomniałem te drzewa ściąć. Zaraz się tym zajmiemy. <coughs> Dobra. Gdzieś siekierę chyba powinienem mieć. Mam. I mam już zapchany ekwipunek. No. Dobra. Nie zrobiłem sobie wyjścia. Zrobię tutaj. No nie. Nie zrobiłem sobie bramki. Nie, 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 nie wychodź. Nie wychodź. Dobrze. To tak. Tak. I tak. Tak jest. I mamy bramkę, dobra. <coughs> Jeszcze drzewa ściąć. Tutaj. Dobra. Wysokie. Wysokie. No. Schowało się jedno. Jeden kawałek. <clears throat> Dobra. Tak wystarczy. Tylko teraz trzeba więcej zwierząt. I jeszcze tylko coś. Jeszcze to drzewo mi zostało, jeszcze jedno jest jednak. Ale tutaj trzeba zrobić lekkie ułatwienie. Gorzej mi jak tu creeper wejdzie, ale już trudno. Kurde, wysokie to drzewo. Nie zetnę. Dobra. Coś zwierząt mało w okolicy teraz jest. Jakoś się cicho zrobiło bez tej muzyki. <clears throat> Coś mi dzisiaj trochę gardło boli. Ale nagrywać trzeba. Nie może boli. <laughs> O, zaraz wracam. Dobra, jestem z powrotem. Idziemy ze zwierzętami. Kumpel dzwonił i chciał się pochwalić, że prawo jazdy zdał. <laughs> Cieszcie się razem z nim. Jeszcze jedna owieczka jakby była. Jest, dobra. Chodź tu, potrzebujecie. Dobrze. Dobra, chodźcie, zwierzątka. Dobra, czyli mamy już dodatkowe dwie owce. No, co jest? Tylko żeby mi się nie zabiły. Fuck. <laughs> Żebym ja się nie zabił też. Oj, tamta mnie chyba już nie widzi. No skacz, co jest? No nie! Co one robią? Dawaj tutaj, tu. Ej, no to wyglądało jakbym ją walnął. Próbowała chyba uciekać. Dobrze, dobrze. Dobrze. Eee! Hehe, <laughs> dobre. <laughs> Ale śmiesznie wygląda. <laughs> Dobra, a te dwa zboża sobie jeszcze zostawię. Jakieś szakrowy przyprowadzić. Coś mi się wydaje, że dobrze by było to podzielić na pół. Tu były owce i krowy. I zrobiłbym jeszcze jedną taką zagrodę. I bym tam wstawił kury, czy tam teraz kaczki, bo to są teraz kaczki, i świnie. I to chyba będzie najlepsze wyjście. Ale ja muszę teraz sobie coś zjeść. Zaraz zginę. Zaraz znowu będę umierał z głodu. I dobra. <clears throat> Szkło. Dobra. Jestem tylko ciekaw, ile mi się nagrało. To jest naprawdę wielkie pytanie. Prawie wszystko. Dobrze. Dobra, poczekam jeszcze te 4 i włączę nagrywanie. Sekundka. Dobra, jestem i znowu się zrobiło ciemno. Znowu śpimy. Dobra. Teraz trzeba położyć dwa rządki szkła dookoła. <clears throat> Ale mnie coś łaskoczy w tym gardle, no. Zaraz. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj. A, tutaj miały być drzwi. Nie, tutaj zrobię drzwi. Trzeba to jeszcze poszerzyć. Złe obliczenia.
Dobra. Przynajmniej ze dwa, no. Kurde, mogę sobie od razu drzwi zrobić. Aha, to mam rozwalić. No. Dobra, dobra. No nie, no. Co ja odwaliłem? Raz, dwa, trzy, cztery. No coś źle odmierzyłem jak nic. A tam zostało wolne, no kurde. Jak ja to odmierzałem? Dobra, i tak by mi tu wskoczyły, coś mi się wydaje. No wskoczył mi tu na pewno, no. Ale nie mam więcej szkła za bardzo. No nie, a teraz już raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj ma być ściana. <clears throat> Za dużo. No nie! Śpieszę się za bardzo. Już mi mało czasu odcinka zostało. No nie! Ech. Dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze. Dobra, ale teraz mam 4. Raz, dwa, trzy, cztery. I mam mączkę kostną jeszcze. Jedno. No nieźle. O, kwiatków też trochę będę miał. No i zbyt dużo chyba nie zarobię. Znaczy nie zbiorę. Chociaż jakbym miał szczęście, to bym miał dużo tych nasionek. Dobra. Z 5 mi na razie wystarczy. Resztę za wizją zrobię. Nie to. Nie to, to. O, 9! Nie tak źle.